Hej, cześć, siemano, z tej strony Maciej zero zero cztery siedem. A to jest krótkie info dla fanów skradanek i gier F P S. Jeśli nie wiecie, na Uplayu do siódmego grudnia jest za darmo Far Cry trójka. Znaczy nie trójka, o tyle co Blood Dragon. Czysty dodatek, bez podstawki. A od siódmego grudnia wchodzi werble. Jakieś dziwne. Assassin's Creed trójka. Nie wiem, po co były te wer-, werble, ale jak chcecie, to możecie sobie pobrać, spróbować pograć. Więc jeszcze przez cztery dni będzie Far Cry trójka. A ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, cześć i na razie.